Zlekceważony, odrzucony w sytuacji, gdy polskie podręczniki uznawane są za najbardziej cenione w Europie. Ta decyzja uderza przy tym dotkliwie w księgarstwo, o czym nie muszę na tej sali mówić, bo wszyscy wiemy, jak dramatyczne skutki spowoduje w najmniejszych ośrodkach, gdzie znikną księgarnie i nie będzie dostępu do książki żywej. Dodajmy jeszcze głośne i brutalne wojny rabatowe i kilka nie mniej bolesnych spraw, bolących spraw, a będziemy mieli najbardziej czarny obraz przed nami. Jednak, jak co roku swoje wystąpienie próbuję zawsze zakończyć optymistycznie, tak jak tutaj mnie nastroił pan dyrektor Makowski, wierząc w siłę energii i przedsiębiorczości naszych kolegów, począwszy od obecnych tutaj papierników i drukarzy, przez wydawców i hurtowników oraz aż po księgarzy i bibliotekarzy. Do tego pozytywnego nastroju skłania mnie szczególnie lektura artykułu w najnowszym numerze miesięcznika Forbes, w którym bracia Jacek i Krzysztof Olesiukowie, osoby znane dobrze na tej sali, tryskają energią i mam nadzieję, że będą nią zarażać nas wszystkich podobnie jak pan dyrektor Tomasz Makowski. Proszę Państwa, dziękuję za wysłuchanie tego credo i zapraszam jak zwykle o tej porze na naszym spotkaniu naszego redaktora, sekretarza redakcji Krzysztofa Masłonia, który jak zwykle, myślę, kąśliwie podsumuje miniony rok. Proszę bardzo, Krzysztof.